Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Renne Taro w kolejnej tygodniówce. Zobaczmy, drogie baranki, jaka energia będzie Wam towarzyszyć w tym tygodniu. Karty mam już rozłożone, żeby nie przedłużać filmu. Do rozkładu użyłam dwóch talii kart. Rozkład jest podzielony na trzy części. Pierwszy rząd będzie nam mówić o ogólnej energii Waszego tygodnia. Drugi rząd będzie nam mówić, co dobrego Was może spotkać w tym tygodniu. Trzeci rząd będzie nam mówić, czego nie powinniście robić w tym tygodniu. Karty na samym dole, jak i na samej górze, które leżą troszkę inaczej, są kartami dopytanymi. Widzę, drogie baranki, że ten tydzień zaczynacie w energii rozczarowania. Być może byliście na spotkaniu, na randce i rozczarowaliście się na osobie. Bardziej czuję, że to wy, drogie panie. Tutaj pojawiła się wasza energia królowej buław. Może tutaj właśnie spotkanie nie powiodło się, bo witacie ten rozkład piątką kielichów. Coś tu poszło nie tak. Lub być może w relacji, w której jesteście, nie układa się najlepiej. Widzę tutaj jest tak, widzę ciężką atmosferę. Coś nie idzie po waszej myśli. Bo macie jeszcze kartę dziesiątki buław, to tutaj już jest zmęczenie, przeciążenie tą całą sytuacją i jest chęć tak jakby oddalenia się, odpoczęcia, zrobienia takiej pauzy w tym wszystkim. To tutaj może być w środku tygodnia bardziej widzę oddalenie się od osoby i być może chcecie dać na przeczekanie. W czwórce mieczy tutaj widzę, że nic się nie dzieje. Macie ochotę odpocząć. Widzę, że wyglądacie, być może planujecie, ażeby zakończyć to i iść w nowe. Na koniec tygodnia widzę tutaj jakby będzie szansa. Szansa albo na uzdrowienie tej relacji, w której jesteście i się nie układa. Bo tutaj widzę, że pojawiają się dwie energie. Pojawiły się dwie osoby. Macie rycerza monet i rycerza buław. Także tutaj widzę, że jakieś działanie będzie w waszym kierunku. Być może osoba, z którą jesteście, Zechce wrócić, przeprosić, jeżeli coś wyszło nie tak ze strony osoby, z którą jesteście. Widzę, że ta osoba idzie z jakąś propozycją w waszym kierunku. Też macie jeszcze kartę Asa Monet, to tutaj może być <clears throat> jak chęć odnowienia relacji, uzdrowienia. Może tutaj idzie do Was z propozycją, ażeby razem zamieszkać, o czym mówi mi karta Asa Monet. Może osoba chce przejść już na wyższy poziom Waszej relacji. I tutaj może być ruszenie z kopyta, działanie w tym kierunku, o czym mówi mi karta Rycerza Buław. Lub to też może być ktoś nowy się pojawić, bo w Asie Monet tutaj może być zupełnie nowa osoba lub nawet dwie osoby. Może być ktoś z trygonu ziemi, byk, panna, koziorożec, osoba bardziej konkretna widzę i osoba trygon ognisty, baran, lew lub strzelec. Także takie energie tutaj widzę towarzyszą dla Was. Też tutaj może pojawić się propozycja jakiejś pracy. Jeżeli są osoby, które szukają pracy, być może na dany moment nie macie w ogóle pracy i jesteście tym rozczarowani, macie ciężką sytuację, w czwórce mieczy tutaj nic się nie dzieje, być może szukacie, wyglądacie, czekacie na jakieś propozycje z zewnątrz, to widzę, że szansa na to jest. Szansa na nową pracę. I tutaj ruszycie do działania. Także tak wygląda główna energia waszego tygodnia. A drugi rząd dla nas mówi, co dobrego was może spotkać w tym tygodniu. Tutaj widzę, że jest konieczność podjęcia decyzji. Może tutaj dotyczyć, drodzy panowie, jeżeli jesteście w relacji z kobietą z trygonu ziemi, byk, panna, koziorożec, bo tutaj pojawiła się karta królowej monet. Być może jesteście w relacji z taką osobą i tutaj jest jakby, dobre by było podjąć decyzję. Tutaj mamy kartę świat i kartę zmartwychwstania lub sądu ostatecznego, inaczej mówiąc. To tutaj właśnie jest konieczność, dobre by było, ażeby w końcu podjąć ostateczną decyzję, co dalej robimy, w jakim kierunku podążamy.
To tutaj tak jakby na dwoje babka wróżyła, bo jak w karcie Świat, to tutaj może dojść do zakończenia relacji, podjęcie ostatecznej decyzji, ażeby zakończyć to, jeżeli nie dogadujecie się, jeżeli relacja tutaj nie rozwija się, a tak jak widzimy w głównej energii tygodnia mamy piątkę kielichów, to tutaj jest jakieś rozczarowanie. Dziesiątka buław mówi nam o trudnościach i chęci odpoczynku, bo coś tutaj może nie działać. To tutaj będzie dobre właśnie podjąć ostateczną decyzję. Albo uzdrawiacie relacje i idziecie razem dalej, zakończacie te problemy, te konflikty w karcie Świat, tak jakby zamykacie ten etap w swoim życiu i idziecie od nowa razem, odradzacie tą relację, albo podejmujecie ostateczną decyzję o zakończeniu. To już wybór należy do Was. Też tutaj widzę, drogie panie, pojawiła się Wasza energia księżniczki buław. Być może oczekujecie na jakieś wiadomości, na wiadomości lub na osobę. To widzę, że tutaj wiadomości przybędą. Wiadomości przybędą lub osoba przybędzie. Tutaj jakiś znak będzie. Widzę, że nawet będzie propozycja na spotkanie się. Kończycie tutaj dwójką kielichów, także jeżeli były jakieś nieporozumienia w relacjach, to tutaj jak najbardziej zgoda, dogadanie się, spotkanie się. Jeżeli właśnie wyglądacie osoby, to osoba pojawi się. Jeżeli chodzi o pracę, to tutaj jest dobre dogadanie się w sprawie pracy. Być może tutaj, jak wspomniałam, dostaliście kartę Królowej Monet. To może być propozycja pracy, odnowienie pracy, być może gdzie wcześniej pracowaliście. Jak najbardziej i dobre dogadanie się. Też dobry moment na zaoszczędzenie pieniędzy. W czwórce monet tutaj jest oszczędność. Także osoby, które chcą zaoszczędzić pieniążki na jakiś cel, to widzę, że ten tydzień będzie dobry na zaoszczędzenie. I w ogóle dobrze by było zaoszczędzić.
A trzeci rząd dla nas mówi, czego nie powinniście robić w tym tygodniu. Tutaj uważajcie na konflikty. Konflikty w domu mogą być. Lub być może będziecie zaproszeni na jakąś uroczystość, bo tutaj widzę jakieś świętowanie i tutaj może dojść do konfliktu w towarzystwie. Także uważajcie na konflikty. Tutaj dostaliście dwie karty śmierci, które mogą nam mówić o chęci zakończenia związku, małżeństwa, bo tutaj mamy też dwie karty rodziny. W karcie dziesiątki monet to może być rodzina i w czwórce buław to też rodzina. I tutaj jest chęć zakończenia. Także karty radzą, ażeby tego nie robić. Tutaj może ktoś dla Was zawrócić w głowie, może się pojawiła jakaś nowa osoba. W sumie nie widzę tutaj żadnej męskiej energii, ale widzę kobietę, która jest rozmarzona, która tak jakby buja w obłokach. Ewidentnie widać, że ktoś jej zawrócił w głowie. Być może ta kobieta jest w związku małżeńskim i ktoś z zewnątrz zakręcił jej w głowie i ta osoba zastanawia się, żeby być może zakończyć swoje małżeństwo i iść w nowe z tą osobą nową. To karty radzą, żebyście tego nie robiły. Zdejmij różowe okulary, nie bujaj w obłokach. To nie jest tak, to nie wygląda tak w rzeczywistości, jak tobie zostało przedstawione. Tutaj coś jest ukrytego. Bo tutaj ewidentnie widać, że kobieta jest rozmarzona. W karcie księżniczki kielichów tutaj widzę, że emocje wzięły górą. W karcie siódemki kielichów to też tutaj takie bujanie, bujanie w obłokach. Nie ma tutaj rzeczywistości. Zejdź na ziemię. I tutaj wyraźnie pokazane, nie zakańczaj swojego małżeństwa. Być może skorpion tutaj może być w waszym otoczeniu. Dla was mógł zawrócić w głowie. Bynajmniej tutaj ten tydzień nie jest dobry na zakończenia związków małżeńskich. Tutaj ja widzę, że całej prawdy nie widzicie. Macie kartę arcykapłanki, tutaj coś jest ukrytego.
Także tak wygląda Wasza tygodniówka, drogie baranki. Jeżeli Wam się horoskop podobał, to proszę o lajkowanie, komentowanie, o subskrypcję, jeżeli jeszcze nie zasubskrybowaliście mojego kanału. Życzę Wam samych pomyślności na nadchodzący tydzień i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym tygodniu, w następnej tygodniówce. Trzymajcie się, pa!